Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie kolejne dwa multipaki z nowymi limitkami i rozegramy sobie pojedynek. Specjalnie wziąłem dwa e, multipaki z limitkami zespołów angielskich, czyli Chelsea, mamy tutaj Pulisicza i Liverpool Darwin Núñez. Czyli będzie pojedynek Chelsea kontra Liverpool. Ściągniemy sobie najpierw folię, wszystko odczepimy, a później oczywiście rozegramy pojedynek. Ok, folia ściągnięta. Saszetki łączymy. No i teraz limitka Pulisic, a po drugiej stronie Darwin Núñez. Może najpierw ściągniemy limitkę teraz, czyli dwie kolejne do kolekcji nowe. I zobaczymy, kto zwycięży w pojedynku angielskich klubów. Ok, zaczynamy, moi kochani, wszystko liczymy za jeden punkcik. Chelsea kontra Liverpool. Polujemy na rarki przy okazji. No i pierwsza saszetka. Mamy Manchester United line up. Następnie Rising Star Simon z River Plate. Magician Klaus z Marsylii. Juventus Angel Di Maria. Armani River Plate i Varane Manchester United. Mamy line-up Realu. Top Keeper Franco Armani z River Plate. Jeszcze nie miałem tej karty. Następnie Fans Favorite Oblak z Atletico. Titar, Titan Timber z Ajaxu.
Z Milanu Kalulu. Ja sobie tutaj będę odkładał Milan też. O proszę. I kolejny Bennacer, również Milan. I Fehervar Pinto. Pisaliście, żebym też odkładał Lecha, więc jeżeli gdzieś tutaj wpadnie Lech, to sobie również odłożymy na boczek. I jest logo Olympiakosu. Następnie Dominator Jutgla z Brugi. I jest Liverpool, Diogo Jota jeden zero. Lenglet Tottenham, Reinildo Atletico i Adan Sporting. No i co mamy tutaj? Second Skin Juventus. Fans favorite Hulk z Atletico. Tu mamy Atletico, ale Madryt, Carrasco. A tu Atletico Mineiro. Guilherme Arana, kapitan Olympiakosu Villa i Rodrigo Real. No i pięknie, w końcu wpada logo Lecha. Chyba nie trafiłem do tej pory tej karty, więc sobie Lecha też będziemy odkładać, tak jak obiecałem. Dominator Haaland z Manchesteru City, Juventus Locatelli, Beltran River Plate i jest Lech Kwekwe Skiri i tutaj Keno Atletico. Saszetka numer sześć, czyli jeden multipack saszetki tak jakby otworzony i mamy line-up Realu. Następnie Game Changer Eriksen z Manchester United, Dominator Hulk Atletico, tutaj również Atletico Madryt, Carrasco, Mechele, Brugia i z Paris Saint-Germain Renato Sanches. Mamy line-up z Manchesteru United. Następnie Nego, fans favorite Fehervar. Dominator Rashford z Manchester United. Inter De Vrij, Biel Olympiakos i Goretzka Bayern. Nadal prowadzi Liverpool i mamy logo Olympiakosu. Magician Messi z Paris Saint-Germain. Mane Bayern, Ederson Manchester United, eh, Manchester City, Rabciuk Olympiakos i Mahrez Manchester City.
Mamy second skin Paris Saint-Germain, fans favorite Rashford z Manchesteru United, kapitan River Plate Pinola, kapitan Juventusu Bonucci i z Milano mamy Brahima Diaza. Trzecia karta i Inacio Sporting. No jak na razie z Milano kapitana nie trafiłem. Mamy second skin Juventus. Pięknie, Giant Erling Haaland, Manchester City. Klaus Marsylia, Gnabry Bayern, River Plate De La Cruz i Chelsea Marc Cucurella. Mamy remis jeden jeden. Zobaczymy, czy będzie tutaj rozstrzygnięcie. Zostały dwie saszetki i mamy second skin Paris Saint-Germain. Fans favorite Stopira, yy, Fehervar. Z Paris Saint-Germain Kimpembe, Alan Atletico Mineiro i Mamana River Plate. Zostaje ostatnia saszetka. Mam nadzieję, że tam nic nie przegapiłem. No i proszę, ponownie mamy logo Lecha Poznań. Magician Edwards ze Sportingu. Kapitan Marsylii Payet. Jest Chelsea, Jorginho i prowadzenie dwa jeden. Juventus Szczęsny i Wijndal Ajax. Jeżeli nic tutaj nie przegapiłem z kart Chelsea ani Liverpoolu, to mamy zwycięstwo Chelsea dwa jeden nad Liverpoolem. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe najlepsze karty z dzisiejszego odcinka, to na pewno te Giant z Haalandem, no i z Milanu trzy bazówki. Natomiast jeżeli chodzi o Lecha, dwa razy logo i bazóweczka. Ok, moi kochani, mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeśli tak, to łapki w górę. Ja się żegnam i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!